Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Mazda sześć z dwa tysiące trzynastego roku produkcji. Mazda wyposażona została w silnik diesla o pojemności dwa dwa mocy stu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, połączony z automatyczną skrzynią biegów. Mazda do tej pory przejechała dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Natomiast przy przebiegu stu osiemdziesięciu sześciu tysięcy został wymieniony silnik na poprawiony z dwa tysiące osiemnastego roku. Obecnie na tym silniku samochód przejechał niespełna osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.